Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Zapraszam Was na odcinek z produktami, po których będę płakała, jeżeli je wycofają. <laughs> Oczywiście patrzymy na ten odcinek z taką dozą dystansu, bo wiadomo, że to jest tylko kosmetyk i nie mam zamiaru po nikim płakać, ale są takie produkty, do których jestem na tyle przywiązana, że byłoby mi bardzo szkoda, gdyby po prostu zniknęły z rynku. I co gorsza, część z nich właśnie zniknęła, albo znika, albo nie wiadomo, co się z nimi stało. Także zapraszam do oglądania. Pierwszym z produktów będzie korektor, którego używam non-stop. Co chwila mnie o niego pytacie, mówicie, że jest nigdzie niedostępny. Ja go kupiłam gdzieś rok temu w Douglasie i jest to korektor Clarins Instant Concealer, mój ukochany korektor, bo ma przepiękną taką gęstą, kremową konsystencję, bardzo ładnie wygląda pod okiem. Dzisiaj mam go w ogóle na całej twarzy. Jak widzicie, musiałam już przeciąć opakowanie, żeby po prostu zużyć to, co jest w środku i ciężko już było po prostu wyciskać mi tą resztkę. Jedna z widzek napisała mi, że za granicą jest ponownie dostępny, więc być może będzie ponownie dostępny, bo przez długi czas kompletnie nie był, więc mam nadzieję, że tak będzie, bo kończy mi się i jak go nie będzie, będzie mi naprawdę, naprawdę szkoda, bo jest bardzo wydajny, wspaniała konsystencja, pięknie kremowo wygląda pod okiem, naturalnie, nie wysusza, ma dobre krycie, jakby niczego więcej nie potrzebuje, jest cudowny. Mam nadzieję, że wróci. <laughs> Wybrałam również dwa podkłady, które są bardzo niedrogie, a fajnie sprawdzają się na mojej cerze. Ja jestem dosyć wymagająca, jeżeli chodzi o efekt, który lubię mieć na skórze i również moja cera jest dosyć trudna, no bo jest przetłuszczająca się, więc nie wszystkie kosmetyki dobrze się na nie utrzymują. A te dwa właśnie bardzo fajnie się sprawdzają. To nie jest tak, że to są jakieś niezastąpione absolutnie produkty, ale właśnie takie produkty, które wybrałabym, gdybym chciała budżetowo zbudować sobie kosmetyczkę. I jest to podkład Claresa Doll Up, czyli taki delikatnie rozświetlający, o takim średnim poziomie krycia, wygląda <laughs> krycia i bardzo ładnie się utrzymuje na mojej skórze, mimo iż mam tłustą. Oczywiście on się po jakimś tam czasie wyświeca, ale wciąż utrzymuje się, nie rozpływa się, nie waży i tak dalej, więc jest bardzo, bardzo przyjemnym podkładem. A drugim z nich jest taki już bardziej dopasowany do mojej cery. Jest to Match Me od Hean, który też jest niedrogim podkładem, który bardzo ładnie wkleja się w skórę, bardzo ładnie się utrzymuje, bardzo ładnie wygląda naturalnie, nie robi takiego efektu, takiej machy, takiego ciężkiego podkładu, takiej brzydkiej, steksturyzowanej cery. Bardzo ładnie wygląda i też byłoby mi szkoda, gdyby zniknął z rynku. Skoro idziemy tak po kolei, to przechodzimy do pudrów i tutaj są moje dwa ulubione. Ten myślę, że nie zniknie zbyt prędko, bo doktor Irena Eris nie robi raczej takich kosmetyków, wiecie, w nurcie fast beauty. I jest to puder Matte and Blur, który jest bardzo dobrze utrwalającym, dobrze setującym i dobrze matującym pudrem, więc dla mojej cery jest naprawdę niezastąpiony, jeżeli zależy mi na no, długotrwałej trwałości, na dobrej trwałości. I jest to też bardzo fajny produkt do kufra wizażysty, jeżeli szukacie fajnego pudru, który będzie na długo matowił, dobrze setował makijaż, ale wyglądał wciąż nie ciastkowato i nie mącznie, Polecanko. Drugi, o który już bardziej się obawiam, bo Glamshop raczej słynie z wypuszczenia kolekcji albo jakichś takich limitowanych produktów i przypuszczam, że być może za jakiś czas ten puder zginie i jest to puder H2O, który przepięknie wygląda na skórze. Jest to puder delikatnie utrwalający, scalający makijaż, wygładzający teksturę, ale jest kompletnie niewidoczny na skórze. Kompletnie niewidoczny. Nie ma czegoś takiego, że podkreśla jakieś włoski na skórze, że osadza się gdzieś tam, wiecie, właśnie na jakichś włoskach i innych nierównościach. Wygląda bardzo, bardzo naturalnie i uwielbiam to w tym pudrze, więc byłoby mi bardzo szkoda, gdyby zniknął, bo bardzo lubię go używać na co dzień, kiedy chcę, aby po prostu makijaż był delikatny i niemalże niewidoczny. Płakałabym również za mgiełką utrwalającą od <laughs> Charlotte Tilbury. Jest to Airbrush Flawless Setting Spray. Bardzo dobry spray, który łączy zarówno właściwości sprayów wykańczających, jak i utrwalających, bo te spraye wykańczające scalają nam makijaż, ściągają tą pudrowość, a utrwalające, no, przedłużają nam trwałość. Więc te są fajne, bo ładnie wygląda makijaż, ale te są bardziej praktyczne, bo po prostu utrwalają nasz makijaż. <laughs> A ta robi jedno i drugie, więc jest po prostu rewelacyjna. Bardzo lubię tą mgiełkę, chociaż nie używam tak na co dzień, nie potrzebuję codziennie używać mgiełki, to właśnie wtedy, kiedy chcę, aby ten makijaż był naprawdę taki pięknie scalony, żeby skóra wyglądała bardzo ładnie i zdrowo i żeby mieć taką porządną trwałość, to sięgam po tą mgiełkę i bardzo, bardzo ją lubię. W kwestii rozświetlaczy nie przygotowałam nic, nie jestem przywiązana do żadnego produktu jakoś specjalnie i o dziwo w kwestii róży również nic nie przygotowałam, bo jak zrobiłam sobie taki rachunek sumienia, to stwierdziłam, że lubię na tyle dużo różnych róży, że nie mam jakiegoś takiego jednego, do którego jestem po prostu przywiązana <laughs> i jak wiecie, na amen. Gdyby nie było jednego koloru, na pewno cieszyłabym się z innego, więc tutaj w tej kwestii nie przygotowałam nic, ale oczywiście przygotowałam bronzer, którym jest Dr. Irene Eris w odcieniu Warm. Tak jak wspominałam w którymś z odcinków, ja nigdy nie byłam bronzerowa, a odkąd mam ten bronzer, to jestem, bo po prostu bardzo przyjemniej mi się nim pracuje i ma idealny dla mnie odcień, więc bardzo było mi żal, gdyby tego produktu na rynku nie było. Na pewno czekałyby mnie długie poszukiwania, gdybym znalazła coś, z czym pracuje mi się tak przyjemnie jak z tym. W kwestii brwi również nie przywiązuję się zbyt mocno do jakichś koloryzujących kosmetyków, z wyjątkiem dobrze utrwalających żeli. I na pewno byłoby mi szkoda, gdyby z rynku zniknął Claresa True Glue, czyli taki naprawdę bardzo mocno utrwalający żel, który jest niezastąpiony przy moich brwiach, dosyć opornych. A jeżeli nie Claresa, to ewentualnie Hean Lamination Brow Gel, który też się fantastycznie u mnie sprawdzał, więc któryś z tych, gdybym miała, to ja już jestem spokojna, że mój makijaż brwi będzie taki, jaki lubię. W kwestii tuszy do rzęs moim ulubieńcem jest Extreme Volume Mascara od Dr. Irene Eris i chociaż używam różnych, bo jak pootwieram, jak testuję, to używam i zużywam, ale Mam także często z przyjemnością wracam do niektórych maskar, których lubiłam używać wcześniej i właśnie do tych maskar należy Extreme Volume od dr Ireny Eris, która po prostu spełnia wszystkie moje oczekiwania w kwestii maskar, czyli jest trwała, nie kruszy się, nie odbija, nie szczypie w oczy i bardzo szybko tuszuje się nią rzęsy, bo ten efekt intensywnego pogrubienia uzyskuje bardzo, bardzo szybko i jest on naprawdę intensywny, więc love it. Nie przygotowałam również nic w kwestii paletek cieni i cieni do powiek, ponieważ chociaż lubię bardzo wiele palet i jestem do nich przywiązana i sprawiają mi dużo przyjemności, to myślę, że jednak paletę zużywa się na tyle długo, że po pewnym czasie i tak by mi się przejadła i tak bym chciała kupić jakąś inną i jeżeli lubię tą za jakiś żółty cień, to mogłabym znaleźć inny w jakiejś innej palecie. Myślę, że tutaj ciężko się przywiązywać do palet, skoro są tak często i tak dużej ilości wypuszczane. Ale przygotowałam jeden <laughs> nie wiem, czemu się tak zaśmiałam. Jednego gagatka tutaj przygotowałam i jest to rozświetlacz do twarzy i oczu w żelu z Glam Shopu w odcieniu Era. I tutaj również mam obawę, że może on za jakiś czas zniknąć, bo wiemy, że Glam Shop lubi wypuszczać kosmetyki i po jakimś czasie je wycofywać, i że to jest raczej takie fast beauty i na pewno byłoby mi szkoda, bo zobaczcie, że ja go tutaj nie mam zbyt dużo w tym słoiczku. Tu jest może o tak dotąd, więc wiecie, on mi zniknie za jakiś czas i go nie będzie. Bardzo go lubię. Używanie tego kosmetyku sprawia mi po prostu dużo przyjemności. Na pewno przeżyłabym bez niego, ale jest to naprawdę przyjemne dla mnie, kiedy mogę go sobie wziąć i użyć. I zostały nam produkty do ust i tutaj jest bardzo śmieszna sprawa, bo większość z nich jest wycofana <laughs> albo już niedostępna. Zacznę od tego, co jest dostępne i jest to pomadka Super Stay Vinyl Ink od Maybelline. Uważam, że jest to bardzo unikatowa formuła. Niesamowite jest to, że mamy pełne krycie, długą, długą trwałość, długotrwały efekt na ustach i do tego błyszczące wykończenie, więc jak ktoś lubi takie fajne, trwałe formuły z błyszczącym wykończeniem, super sprawa. Pełne krycie. Ja na pewno tutaj żałowałabym jakichś ciemniejszych odcieni, czyli właśnie jakichś na przykład czerwieni, ale wiele z Was wiem, że używa takich bardziej nudowych i też bardzo je lubicie. Jest to fajny produkt, bardzo unikatowy. Mam nadzieję, że jest na rynku w ofercie stałej Maybelline. I z Maybelline również bardzo żałowałabym tego produktu. Jest to również Super Stay, ale Matte Ink, pomadka płynna, zastygająca, matowa i chodzi mi tutaj o ten konkretny odcień, czyli 135 Globetrotter, który jest po prostu dla mnie wyjątkowym kolorem, niesamowicie intrygującym, niesamowicie ciekawym, takim ceglanym, rudawym. Uwielbiam takie odcienie, w szczególności, wiecie, na jesień, na zimę, ale też właśnie w połączeniu z różnymi ciekawymi makijażami tworzy fajne kompozycje kolorystyczne, fajne takie zestawienia.
Uwielbiam ten kolor, jest po prostu unikatowy, więc tego byłoby mi bardzo szkoda, bo wiem, że gdy zużyję ten, to nie znudzi mi się jeszcze i będę chciała kupić go ponownie. Jeszcze mam jeden produkt, który chyba jeszcze jest na rynku <laughs> i jest to konturówka Sephora Lip Liner to Go. Jest to bardzo przyjemna konturówka. Nie ma w niej nic niezwykłego, nic specjalnego, ale bardzo lubię ją za nieduży rozmiar. Ona była mniej więcej takiej wielkości od samego początku, bo to są takie mini wersje, mini konturówki, co mi bardzo odpowiada, bo ciemne odcienie, tak jak na przykład ten, który tutaj mam, nie są używane bardzo często, ale jednak się przydają raz na jakiś czas, więc taka mini wersja do kosmetyczki, do kufra, na wyjazd. Rewelacja, bardzo przyjemna kremowa formuła, łatwo się struga, bo niektóre też mają z tym struganiem problem. Bardzo lubię tą konturówkę i też byłoby mi szkoda i wręcz myślę, aby kupić jakieś inne odcienie. No i dobra, i teraz mamy tutaj schody, <laughs> więc skoro jesteśmy przy konturówkach, to nie mogłabym nie napomnieć o mojej ukochanej mlecznej czekoladzie z Glam Shopu, której mam już tylko tyle, ale bez obaw. <laughs> Zobaczcie w ogóle, ile ja tego zużyłam. Zobaczcie, ile ja zeżarłam tej konturówki. Tak bardzo ją lubię. <laughs> Gdy dowiedziałam się, że już jest niedostępna, to wyszukałam w internecie. Udało mi się znaleźć w drogerii DM jeszcze egzemplarz, więc na szczęście mam zapasowy egzemplarz, ale jest to konturówka tak uniwersalna i tak pasująca mi do wszystkiego i tak fajnie balansująca kolorystykę moich makijaży, no że ją uwielbiam. Jeżeli nakładam bardzo ciepły makijaż oka, to właśnie użyję sobie takiej jaśniutkiej, chłodnej konturówki na konturze ust i mogę nałożyć i czy coś chłodnego, czy coś ciepłego, wszystko będzie się fajnie komponowało. Można nią delikatnie powiększyć usta, stworzyć taki efekt cienia, to też bardzo ładnie podkreśla kształt ust. Bardzo żałuję, że jest niedostępna. Znaczy, wiecie, jeszcze trochę się nią nacieszę, ale <laughs> wiecie, wolałabym mieć pewność, że będę mogła go kupić zawsze i wszędzie. Następnie szminki z Fenty Beauty, to jest Mattemoiselle. Tutaj mam dwa odcienie, tutaj mamy Tiger Teeny i tutaj mamy Shawty. Uwielbiam oba. Taki intensywny, pomarańczowy, troszeczkę ceglany odcień na lato, petarda. I taki intensywny, ciemny, czekoladowy brąz. Uwielbiam brązy na ustach, więc dla mnie są niezastąpione w jesiennym, zimowym, letnim makijażu, w każdym. Kocham, kocham, kocham. I z tego co wiem, one nie są już dostępne, bo one były launchowane kilka lat temu. I nie jest to formuła idealna. One są matowe, całkiem dobrze się utrzymują, ale po kilku godzinach noszenia wyglądają dosyć sucho. Niemniej nie przeszkadza mi to, bo po prostu tak kocham te odcienie i tą niewielką formę, wiecie, nie wiem ile jest ich tutaj gramaturowo, ale wydają się też takie w miarę przystępne do zużycia.
Trochę mi szkoda, trochę mi szkoda. No i na koniec szminki, które przeplatają się na tym kanale od lat, cały czas się pojawiają non-stop i piszecie mi cały czas, że nigdzie ich nie możecie znaleźć, że są niedostępne. Ja je widuję gdzieś jeszcze w internecie, ale nie wiem, czy są wycofywane, czy są odświeżane w jakimś stopniu, czy nie mam pojęcia. Są to oczywiście pomadki Hean Luxury, których formułę po prostu uwielbiam. Miałam wszystkie odcienie, część z nich już muszę powolutku wyrzucać, bo kończy się im termin ważności, już są po terminie i właśnie tutaj trzymam te, co są po terminie. Po prostu troszkę mi żal, że nie będę mogła ich sobie kupić ponownie, bo bardzo fajnie sprawdzały mi się i do moich makijaży, mają przeróżne kolory, więc mogłam sobie zawsze znaleźć do każdego makijażu coś fajnego, ale też fajnie sprawdzają mi się po prostu w kufrze, w makijażach klientek, no rewelacyjnie, przy sesjach zdjęciowych, przy makijażach okolicznościowych. Świetne szminki, trwałe, gęste, o pięknych kolorach, bardzo mądrze zaprojektowanych, bardzo komfortowe na ustach, bardzo komfortowe. Są matowe, ale są takie masełkowe, takie gęste masełko, więc super, super przyjemne na ustach. Niesamowite szminki. Mam nadzieję, że tutaj tworzy się w ich temacie jakiś rebranding, czy jak to się tam mówi, czyli po prostu odświeżenie może szaty graficznej i wprowadzenie jako taka, wiecie, nowość odświeżona. Mam nadzieję, że tak będzie, bo bardzo lubię te szminki i ja je polecam na kanale już od lat. Wiem, że wiele z Was kupiło z mojego polecenia i również jesteście zadowoleni, więc łączmy się w bólu. <laughs> Moi drodzy, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dajcie mi znać, jak Wam się podobał. Czy któryś z tych kosmetyków również są waszymi jakimiś takimi ulubieńcami, albo to nawet nie kwestia ulubieńców, tylko takich troszkę niezastąpionych produktów, bez których nie wyobrażamy sobie makijażu. Jeżeli macie takie, niekoniecznie z tych, co ja pokazywałam, ale jeżeli macie swoje takie właśnie niezastąpione produkty, napiszcie mi i napiszcie mi, czy mieliście w swojej historii makijażowej jakieś kosmetyki, które uwielbialiście i znaleźliście po prostu ten ideał i został on wycofany. Jestem mega ciekawa, czy kogoś z Was spotkała taka tragiczna sytuacja. <laughs> Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Pa!